Marcin Filipczak dzisiaj po charytatywnej walce i zgoła nie MMA, tylko bokserskie.
Tak, no trzeba było coś zrobić na rozruch po kontuzji. Krystian zaproponował, żebyśmy się nie pobili w boksie charytatywnie. Ja mówię, czemu nie?
I ty i Mateusz po przejściach, jakie dalsze plany, bo wszyscy sobie zadają pytanie, kiedy was zobaczymy w MMA kolejny raz.
Przed wakacjami wracam.
Jak w ogóle zdrowie? Bo jak ostatnim razem tutaj byłem, to wywozili cię, kurczę, na noszach.
No niestety, bo parę na ręce wyskoczył bark. Całą walkę walczyłem z wypadniętym barkiem tak naprawdę. Jedną ręką. Udało się bezoperacyjnie to wszystko zagoić. Pół roku ponad to zajęło. No teraz wracam i już się przygotowuję do pełnoprawnego MMA.
Ile czasu już jesteś w treningu?
Od grudnia zeszłego roku.
Jak zdrowie w ogóle, jak czujesz jaką dyspozycję?
Bark nie dokucza, więc jest dobrze, nie narzekam. Idę do przodu.
A ile ważyłeś na ważeniu?
99 kilo.
Czyli w normie, tak?
Czyli nie zatłuściłem się, nie przytyłem za dużo, jest dobrze.
Gdzie cię zobaczymy, w jakiej organizacji?
Słucham?
W jakiej organizacji cię zobaczymy?
Fajnie. Tak? Jeszcze ważny kontrakt z Fenem i przed wakacjami wjeżdżam.
No w takim razie powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Rund po 3.